Kiedy Wergiliusz opowiadał o jego narodzinach, podkreślał jego boskie przeznaczenie, bo miał wywodzić się od samego Apolla, Boga światła. Pokrewieństwo z Juliuszem, z Juliuszem Cezarem rzuciło go już w młodości w świat wielkiej polityki. A kiedy przez akt adopcji został jego synem, rozpoczął w roku czterdziestym czwartym przed Chrystusem po idach marcowych walkę o schedę po Cezarze. W czterdziestym drugim roku przed Chrystusem pokonał Marka Brutusa i Gajusza Kasjusza, zabójców Cezara. W trzydziestym szóstym roku pokonał Marka Lepidusa i zagarnął prowincje afrykańskie. W trzydziestym pierwszym roku przed Chrystusem w bitwie morskiej pod Akcją pokonał Marka Antoniusza i Kleopatrę i tym samym skupił w swoich rękach całą władzę nad Cesarstwem Rzymskim. szesnastego stycznia dwudziestego siódmego roku przed Chrystusem Senat nadaje mu przydomek Augustus i odtąd historia będzie go znać jako imperatora Cezara Augusta. Oktawian August został pierwszym w historii cesarzem Rzymu. Dzięki podbojom, dzięki sprawnej polityce i licznym reformom Cezar August zdobędzie już za swojego życia liczne tytuły, wśród nich Princeps Senatus i Pater Patriae. Jego rządy zapoczątkują dwustuletni okres świetności Rzymu, znany jako Pax Romana, pokój rzymski. Dlatego po śmierci, która nastąpiła w roku czternastym po Chrystusie, August został uznany za Boga i najwyższego kapłana. Do niego należą przydomki Divus Augustus i Pontifex Maximus.
Reformy, które wprowadził w Cesarstwie Rzymskim, sprawiły, że senat i prawo, które w Rzymie się narodziło, odtąd będzie odciskać swoje piętno na całym świecie po dzień dzisiejszy. Pokój, który zapanował dzięki jego podbojom, sprawił, że ten okres w dziejach Cesarstwa Rzymskiego uważany jest za złotą erę. I w takich właśnie okolicznościach w Judei, która jest częścią rzymskiej prowincji Syrii, spotykamy świętą rodzinę Józefa i Maryję, którzy są w drodze do Betlejem. Na skutek dekretu, jaki wydał Cezar August, udają się do rodzinnego miasta, do Betlejem, aby tam dać się zapisać. I tam Maryja urodzi swojego syna. A z racji na ogromne ubóstwo, bo nie było dla nich miejsca w gospodzie, owinie go w pieluszki i położy w żłobie. Na świat przychodzi Boży Syn, dziecko położone w żłobie. Grzegorz z Nyssy, ojciec Kościoła, w tym obrazie żłobu, w którym Jezus został położony, widzi nasze grzechy i mówi tak: jak wół i osioł wracają do żłobu prędzej czy później, tak samo człowiek prędzej czy później wraca do swojego grzechu. W tym grzechu, ludzkim grzechu, leży Boży Syn, który rodzi się w ubóstwie, w przeciwieństwie do wielkiego bogactwa, w którym, którym otoczony jest Cezar August. Ubóstwo, w jakim rodzi się Boży Syn, to drugi ból, którego doświadcza święty Józef. A jedyną pociechą, jedyną radością, jaka towarzyszy temu wydarzeniu, jest przybycie pasterzy i mędrców ze wschodu. Co nie zmienia faktu, że Bóg przychodzi na świat w tak wielkiej nędzy, którą trudno sobie wyobrazić.
Rodzi się w Betlejem na skutek tego, którego po raz pierwszy spotyka, na skutek edyktu, który wydał August, boski August. Do drugiego spotkania z Jezusem i z boskim Augustem dojdzie wtedy, kiedy Chrystus w swoich rękach będzie trzymał denara i zapytany o to, do kogo on należy, czy trzeba płacić podatki, czy też nie, patrząc na awers, na którym będzie napisane boski August, godny czci, i na rewers, na którym jest napis Najwyższy Kapłan, odpowie: oddajmy cesarzowi to, co cesarskie, a Bogu to, co boskie. Tu spotkają się dwa światy, bogactwa i ubóstwa, pokoju i walki, pokory i pychy. Po jednej stronie Jezus Chrystus, po drugiej stronie Cezar August. Po jednej stronie Chrystus, który przychodzi w nasz ludzki grzech, aby nas z niego wydobyć, aby nas wyłuskać, aby nas do siebie przygarnąć. Naprzeciw niego Cezar August, który za swego życia i po śmierci tak wiele tytułów otrzymał, choć dziś o nim uczymy się już tylko na historii. Dojdzie między nimi do jeszcze jednego spotkania. Wtedy, kiedy Chrystus zderzy się z mocą rzymskiego prawa.
Rzymianie niechętnie pozwalali podbitym narodom zachowywać swoje systemy prawne, swoją władzę. Ale w przedziwny sposób tak się stało z Żydami, którzy posiadali nadal swojego króla, swój sąd, Sanhedryn i swoje prawa inspirowane Biblią. I tak oto Jezus najpierw staje przed Sanhedrynem, oskarżony bluźniercą.
Talmud babiloński mówi tak. Sprawy cywilne mogą się rozpoczynać od oskarżenia lub obrony, podczas gdy sprawy karne muszą się zaczynać od obrony. Sprawy karne rozstrzyga się w dzień i kończy się w dzień. Sprawy karne można zakończyć tego samego dnia, jeśli wyrok jest uniewinniający. Jeśli ma być skazujący, to w dniu następnym. Z tej przyczyny nie prowadzi się takich spraw w przeddzień szabatu i świąt. W sprawach karnych sędziowie wyrażają swoje zdanie od najmłodszego do najstarszego. Ewangelista Marek. Z nastaniem wieczoru przyszedł tam razem z dwunastoma. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. A potem wiemy już, co było. Pocałunek Judasza i przed sąd, i wyrok jeszcze tego samego wieczoru. Po przesłuchaniu świadków sędziowie przesłuchują oskarżonego, jeżeli ma coś do powiedzenia na swoją obronę. Byleby tylko w jego słowach było trochę racji. Jeśli nie uznają go za winnego, odraczają wyrok do dnia następnego. Jeśli uznają go za winnego, odraczają wyrok do dnia następnego. Bowiem zachodzi taka możliwość, że w ciągu nocy sędziowie wynajdą jakąś okoliczność wykluczającą karygodność. Na podstawie zeznań dwóch albo trzech świadków niechaj zginie ten, kto jest winien kary śmierci. Niechaj jednak nie będzie skazany na podstawie zeznań jednego świadka. Ewangelista Marek. Tymczasem arcykapłani i cała Wysoka Rada szukali świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zgładzić, lecz nie znaleźli. Wielu wprawdzie zeznawało fałszywie przeciwko niemu, ale świadectwa nie były zgodne. A niektórzy wystąpili i zeznali fałszywie przeciw niemu. Myśmy słyszeli, jak on mówił: ja zburzę ten przybytek uczyniony ludzką ręką i w ciągu trzech dni go odbuduję. Lecz i w tym ich świadectwo nie było zgodne. Jezus zostaje osądzony wbrew wszelkim obowiązującym prawom religijnym. Zaledwie w ciągu jednego wieczoru, bez konkretnego oskarżenia, bez zgodnego świadectwa dwóch świadków, bez jakiejkolwiek możliwości obrony. I znów Talmud babiloński. Bluźnierca może być zasądzony na śmierć tylko w tym wypadku, jeżeli zostanie udowodnione, że wyraźnie wypowiedział słowa bluźniercze w połączeniu z imieniem Boga.
Ewangelista Marek. Najwyższy kapłan zapytał go ponownie: czy ty jesteś Mesjasz, Syn Błogosławionego? Jezus odpowiedział: ja jestem. Wówczas najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł: na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Oto słyszeliście bluźnierstwo. Cóż wam się zdaje? Oni zaś wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci. A Jezus powiedział tylko: ja jestem. Nie wypowiedział świętego imienia Jahwe. Nie wypowiedział wprost bluźnierstwa. Oskarżenia, które wysuwali wobec niego fałszywi świadkowie, były sprzed dwóch lat, kiedy w świątyni nauczał o tym, że ją zburzy i postawi na nowo w świątyni swojego ciała. Cały proces był zręcznym naginaniem prawa religijnego tylko po to, aby wydać wyrok. Jednak Rzymianie zadbali o to, aby podbite narody nie mogły wykonywać najsurowszej kary, kary gardłowej, kary śmierci. I tak oto trzeba było odesłać Jezusa przed Piłata. A jak go tam oskarżyć? Wymyślono przestępstwo obrazy majestatu. W kwestii kary gardłowej w Cesarstwie Rzymskim wydano co najmniej sześć ustaw. Nie była ona do końca sprecyzowana. Mogło być to zarówno obraza urzędnika państwowego, namawianie do niepłacenia podatków, czy spiskowanie z wrogim krajem. Dopiero Cezar August około szóstego, ósmego, szóstego roku przed Chrystusem określa, że karą zdrady majestatu jest obraza cesarza jako Boga, obraza jego boskiej władzy, odmówienie złożenia mu czci poprzez ofiarę kadzielną. Za to można było orzec najwyższą karę, która w Cesarstwie Rzymskim oznaczała pozbawienie wody i ognia, czyli wygnanie, przepadek majątku i zatarcie imienia sprawcy, tak by nie pojawiał się w annałach historii. Dopiero później utrwalił się zwyczaj, że kara najwyższa to kara śmierci, właśnie taka, jaką zasądzono Jezusowi.
I ewangelista Łukasz. Stwierdziliśmy, że ten człowiek podburza nasz naród, że odwodzi od płacenia podatków Cezarowi i że siebie podaje za Mesjasza, króla. Ewangelista Marek. Zapytał go Piłat, czy jesteś królem Żydów? A on odrzekł, tyś powiedział. Jezus nie przyznaje się do zarzucanych mu czynów, ale napierający tłum, uczeni w piśmie, członkowie Sanhedrynu próbują zakrzyczeć to jego naturalne prawo do obrony i przekonać Piłata, że winien jest najwyższej kary, kary śmierci. Jezus staje wobec nieuczciwości w stosowaniu prawa i to prawa stanowionego, prawa ludzkiego. Moi drodzy, dzisiaj przez nasz kraj przetacza się dyskusja o prawie, o jego źródłach, o jego zasadach, o tym, co wolno stanowić, a czego nie. I próbujemy tę dyskusję oderwać od najważniejszej prawdy. Czy prawo pochodzi od Boga i czy On naprawdę jest jej źródłem, jego źródłem. Próbujemy dyskutować o konkretnych przypadkach, które wymagają odpowiedniego pochylenia i odpowiednich rozwiązań. Ale przy okazji próbujemy manipulować prawem. Okazuje się, że to, co sami ustalamy, nie potrafimy do końca zachować. Dlaczego? Bo nie potrafimy w Jezusie zobaczyć Boga. Nie potrafimy zobaczyć Jego przedziwnej godności. Że nie przychodzi jako uzurpator bóstwa. Nie przychodzi jako uzurpator cesarstwa, władzy. Przychodzi pokornie, abyśmy Go odkryli w żłobie, pośród grzechu, pośród słabości, pośród naszych pytań, wątpliwości, nieumiejętności, nieadekwatnych odpowiedzi, których udzielamy. Takiego Jezusa potrzebujemy dzisiaj odkryć. Takiego, nad którym bolał Józef, że musi leżeć w żłobie.
Józef doznał jednak nad Jezusem pewnego pocieszenia. Oto aniołowie poszli ogłosić nowinę, że król się narodził i co ciekawe, poszli do pasterzy, których prawo żydowskie tak bardzo poniżało, że nie mogli być nawet świadkami w sądzie. To oni, najprości, najgłupsi, będą świadczyć, gdzie jest Bóg, gdzie jest prawda, gdzie jest źródło dobrego prawa.